Dobra, ogólnie wiem, że skończyłam na Arabach, więc po prostu pokażę, wezmę wszystkie Araby. No i tylko jeszcze muszę wziąć rybaczkę. O, jest. Pianissima, Luna i Katia. Energia, Klaus, klacz rasy Klausdale, Księżna, klacz rasy andaluzyjskiej, Wicher, ogier rasy andaluzyjskiej chyba, Me- Melodia, córka księżnej i Wichra, Andaluzji, może andaluzyjska, może, klacz rasy Haflinger o imieniu, o imieniu właściwie, oj, przepraszam, że tak trzymam, ale po prostu się nie skapam. Ma na imię Iskra, taka. No i ogólnie to jest moja cała kolekcja koni, tak. Na razie mam ją tu rozsypaną, bo musiałam jakoś ją wyjąć z mojej szafki, którą trzymam. A dokładnie w tej ją trzymam, więc wiecie, tą kolekcję. Tu jest mój ulubiony custom, więc wiecie. No dobra, to wszystko. Dajcie suba, lajka, jeśli wam się podobał ten filmik. To wszystko. To pa. No i przepraszam za to, że w tamtym filmiku mi się wyłączyła w ogóle na, no, kamerka, czyli nagrywanie dokładnie. To pa!